Witam serdecznie, nazywam się Błażej Kowalkiewicz, reprezentuję firmę Stovaris, autoryzowanego dystrybutora rozwiązań marki Eaton. Dziś w naszym studiu nagraniowym gościmy eksperta właśnie z firmy Eaton, Władysława Szewczuka.
Dzień dobry.
Tematem dzisiejszego spotkania są systemy zasilania prądem stałym, czyli systemy D C. No i chciałbym Cię poprosić, Władku, o rozszyfrowanie, czym dokładnie są te systemy D C.
Głównie systemy zasilania prądem stałym, czyli direct current, jak z angielskiego, to systemy do zasilania jakiegoś odbiornika o napięciu dwadzieścia cztery wolty lub czterdzieści osiem woltów lub innym napięciu z przebiegiem grafiku naszego prądu, naszego napięcia jako stały, czyli nie sinusoida pięćdziesiąt sześćdziesiąt herców, a tylko już stały. Więc w naszym portfolio akurat mamy rozwiązanie na dwadzieścia cztery wolty i na czterdzieści osiem woltów, które mogą stosować się dowolnie wszędzie, gdzie są takie potrzebne. Więc można powiedzieć, że to są systemy bardzo podobne do U P S-ów, tylko ze stałoprądowym wyjściem.
Okej, w takim razie już zacząłeś wspominać, że można je stosować w różnych miejscach, dokładnie tam, tam gdzie U P S-y, ale w takim razie czy mógłbyś skonkretyzować, gdzie możemy stosować systemy D C?
Głównie one się stosują w telekomunikacji, aby zasilić sprzęt telekomunikacyjny, jakieś bramki, jakieś sterowniki, routery, ale też można zastosować wszędzie, gdzie konieczne jest zasilanie dwadzieścia cztery lub czterdzieści woltów D C stałym prądem. Czyli tu wchodzimy już w monitoring wizyjny, jakieś kamerki dodatkowe, nawet w zakładzie zasilić jakiś sterownik dwadzieścia cztery czy czterdzieści osiem woltów, wszędzie można. Więc dowolne zastosowanie, gdzie potrzebne takie, tego typu zasilanie.
Dobra, to, to jakie mamy w takim razie modele tych rozwiązań i jakie są ich, nie wiem, główne cechy, parametry, tak żeby nasi słuchacze mogli jakoś sobie to usystematyzować, tak? Co, co, co macie w ofercie, jeśli chodzi o systemy D C?
Głównie mamy kilka rodzajów systemów do rozwiązań takich małych, można powiedzieć biurowych czy domowych, też do rozwiązań typu access, czyli do dostępu do sieci i też do rozwiązań datacentrowych, centrów obróbki danych. Głównie moc takich systemów od dwóch kilowatów do dwustu pięćdziesięciu kilowatów mocy wyjściowej, a tak naprawdę konkretnych modelów już nie mam, bo to są indywidualne konfiguracje, więc są już pełne klocki, z których już składamy nasze konkretne rozwiązanie pod konkretne wymagania klienta, więc można powiedzieć takie klocki Lego.
Aha, rozumiem, takie klocki Lego. No okej, czyli pro-, te produkty są tak na dobrą sprawę dopasowywane do indywidualnych potrzeb odbiorcy.
Dokładnie. Dzięki temu możemy najlepiej sprawdzić się i dopasować nasze rozwiązanie do potrzeb klienta, aby nie było już tam zbyt przewymiarowane to rozwiązanie lub zbyt małe, lub jeszcze jakiś dodatkowy moduł wstawić. Wszystko indywidualne pod każde zapotrzebowanie klienta.
Dobrze, a możesz się pochwalić jakimiś już zrealizowanymi projektami, jeśli chodzi o, o te rozwiązania?
W Polsce, w naszym portfolio to jest nowy produkt, więc w Polsce to były tylko dopiero pojedyncze rozwiązania. Głównie przez dłuższy czas zajmowałem się w Eatonie eksportem i mieliśmy już kilkadziesiąt takich rozwiązań na terenie Białorusi czy środkowej Azji, gdzie realizowaliśmy akurat i rozwiązanie zasilania do telekomunikacji i też w ramach projektu Miasto pięć G, czyli monitoring wizyjny całego miasta.
A, super, czyli trochę takie smart city.
Tak.
Yy, więc można potraktować, że to rozwiązanie to też element właśnie przemysłu cztery zero, czy też smart city. Dobra, jakie są główne zalety systemów D C marki Eaton?
Głównie pierwsze to, że jak już powiedziałem, że to jest szycie na miarę pod każde wymaganie klienta, indywidualne rozwiązanie. A, a jeśli brać z takich standardowych zalet, to po pierwsze wszystkie moduły, moduły są hot-swapowe, więc można na gorąco je szybko wymieniać. Nie trzeba też w ramach mm, dodatkowych jakichś tam zapasów serwisowych, nie trzeba trzymać gotowy system, można dokładnie maleńkie klocki, które szybko zmienimy. Też dość wysoka sprawność dla tego typu systemów, szczególnie jeśli rozważamy o modułach prostowniczych typu Energy Saver, gdzie sprawność sięga ponad dziewięćdziesiąt sześć procent. No i też w ofercie mamy nie tylko takie standardowe prostowniki z A C na D C, a też e, można powiedzieć takie inteligentne zastosowanie, na przykład z fotowoltaiką. Kiedy fotowoltaika daje nam D C o pewnych parametrach i nasz moduł, nazwiemy go prostownik lub ładowarka inteligentna, od razu część energii przekazuje na ładowanie baterii, część do obciążenia i steruje tymi wszystkimi procesami. Dodatkowo każdy taki system będzie posiadał inteligentny sterownik serii S C trzysta z wieloma ustawieniami, które tak naprawdę połowa z nich to jak otworzyłem ten sterownik, to wszystkie ustawienia to ponad pierwszy raz w życiu słyszałem, wiedziałem takie ustawienie. Jest bardzo funkcjonalny, bardzo wydajny sterownik idzie w komplecie z każdym systemem.
Yy, Okej, a czy mamy jakiś zdalny dostęp do, do takich systemów D C, tak, żebyśmy musieli, mo-, mogli, nie wiem, zmienić jakieś ustawienia, parametry, no na odległość, żeby nie będziemy musieli po prostu podróżować do tam, gdzie jest zainstalowany ten system.
Tak, są dwa typy oprogramowania dostępne. Pierwszy to tak zwany D C Tool, czyli raczej to już oprogramowanie serwisowe, aby serwisant podjechał pod nasz obiekt, podłączy, połączył się komputerem z naszym sterownikiem i wprowadził przez komputer wszystkie te ustawienia. Oczywiście to wszystko można zrobić z wyświetlacza sterownika, ale nie będzie to wygodnie. Więc e, dlatego powstał e, taki program. Drugi program, e, Power Manager, e, głównie do zdalnego zarządzania dziesiątkami, setkami tych systemów, zbieranie wszystkiego, wysłanie do systemu wyższego rzędu. Więc tak, możemy to spokojnie po S N M P zrobić, interfejs jest zbudowany w każdym sterowniku.
Więc żaden problem. Soft jest dostępny za darmo, więc każdy chętny może pobrać go, przetestować, sprawdzić. Też posiadamy już w naszym biurze demo wersję takiego jednego systemu, więc też można umówić się jakoś na spotkanie, na rozmowę, na szkolenie. Chętnie pokażę, przetestujemy, połączymy się z tym systemem, przetestujemy różne funkcje.
Dobra, systemy D C to część nowej grupy produktów. Jakich?
Dokładnie tak, to część nowych systemów, które produkują się w Anglii, w fabryce w mieście Bognor Regis na południu Anglii i głównie teraz będą dostępne różne systemy do telekomunikacji, nie tylko systemy D C, ale też systemy inwerterowe, przekształcające energię z A C na A C, tylko innych parametrów, też różne szafy zewnętrzne, na przykład przydrożne, plastikowe czy metalowe z klimatyzacją czy bez klimatyzacji, ogólnie aby można było zastosować do telekomunikacji o odpowiednich parametrach na zewnątrz. Różne systemy do fotowoltaiki, ale raczej to będzie też związane ze sterowaniem i z zasilaniem systemów.
Dobra, wiemy też, że no, na polskim rynku, na rynku europejskim i w ogóle na rynku światowym są problemy z dostępnością niektórych rozwiązań I T. I jak w takim razie yy, wygląda sprawa dostępności systemów D C od Eatona?
Jak już mówiłem, te systemy są szyte na miarę, każda konfiguracja jest robiona pod klienta, więc wszystko zależy od konfiguracji. Jeśli konfiguracja będzie, powiedzmy, standardowa, to dostępność będzie bardzo dobra. Więc klient zamawia i w ciągu dwóch, trzech tygodni może otrzymać już taki gotowy system wraz z bateriami, wraz ze wszystkimi zabezpieczeniami. Jeśli oczywiście to będą systemy jakieś niestandardowe, że fabryka będzie musiała zrobić jakieś specjalne wykonanie, czy wprowadzić zmiany w istniejące systemy, no ten czas troszkę się wydłuża.
No i tak na dobrą sprawę nie ma problemu z dostępnością, jeśli chodzi o standardową konfigurację takiego rozwiązania.
Standardową konfigurację żadnych problemów. Zawsze można zamówić, sprawdzić, ile to w rzeczywistości idzie.
Dobra. Władku, bardzo Ci dziękuję. Dziękuję również naszym słuchaczom.
Dziękuję bardzo.
I tak jak Władysław powiedział, jeśli chcielibyście Państwo no, posłuchać po pierwsze więcej y, o systemach D C, no to zapraszam do kontaktu zarówno ze Stovaris, jak i bezpośrednio już z firmą Eaton. Dodatkowo też Władysław wspomniał o możliwości przetestowania, czyli o, o demo takich rozwiązań i również tutaj macie Państwo możliwość kontaktu bezpośrednio z firmą Eaton, jak i z naszymi handlowcami Stovaris. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.